Siemanko, Kojovsky z tej strony. Witam w kolejnym odcinku naszej serii z Minecrafta. I co robimy dzisiaj? Zaczniemy od rzeczy, która była w sumie trochę przeciągana. Czyli ulepszymy sobie do netherite'u ekwipunek. Klata, spodnie, buty, hełm. Mamy wyzwanie ukończone. Teraz jak to się... Kurwa Madzia, do tego też potrzebuję szablon kowalski? A ja właśnie wszystkie zużyłem. No więc ja sobie tam między odcinkami skoczę jeszcze do Netheru po szablon kowalski, żeby zrobić sobie też narzędzia. A jaki jest plan na dzisiejszy odcinek? Plan na dzisiejszy odcinek jest dosyć prosty, czyli zbudujemy sobie farmę trzciny. Ta nasza, która się znajdowała tutaj, no, była mało wydajna, musiałem to sam zbierać. Już wcześniej mówiłem o automatycznej farmie, więc przyszedł na nią czas. Zapytacie, w jakim miejscu będziemy budować naszą farmę? Zrobimy ją tutaj, koło naszego mob grindera. Z tego powodu, że jak sobie będę w nim awkował i będzie mi się zb-, będą mi się zbierały rzeczy z mobów, to automatycznie będzie też działała farma trzciny. I chyba wybudujemy sobie ją tutaj na tym brzydkim kamiennym obszarze. Postawimy tutaj ją. Będzie chyba fajnie wyglądać. Zaraz sobie tutaj troszkę wyrównamy teren. I w końcu zajmiemy się jakąś konkretniejszą farmą. Tutaj tą jedną warstwę sobie szybko ściągnę. Yy, tak jeszcze między odcinkami zrobiłem sobie naprawę na siekierce, na, na naszych obu kilofach. I chyba to na wszystkim, bo na łopacie jeszcze nie mam, jak widać. I na mieczu też nie. Ogólnie mechanizm farmy będzie dosyć prosty. Rząd pistonów, rząd detektorów, pod spodem trzcina i tutaj redstone. I gdy trzcina urośnie, wszystkie pistony pójdą do przodu. I tak zrobię w całym tym kwadracie. Będzie to szesnaście na szesnaście. I potem zrobię jeszcze chyba takie dwa wyżej, kolejne szesnaście na szesnaście, ale tam znajdą się już farmy na przykład bambusa i kaktusa. Teraz tak, ja tutaj wypełnię całą tą przestrzeń przynajmniej jednym piętrem tego mechanizmu i zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj jeszcze jest oczywiście woda, która jednocześnie pozwala sadzić trzcinę i będzie sprowadzać tu do hopperów, yy, zebraną trzcinę, a dziury będą wypełnione tu po bokach. Widzimy się zaraz.
Pierwsza warstwa zrobiona. To będzie też główny spływ wody do hopperów. Są zrobione tak podwójnie. I już na każdym poziomie wyżej to nie będzie już robione. Trzcina sobie będzie spadała tylko i wyłącznie tu do wody. A wodę do podlewania trzciny schowamy pod koblem. Chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie. Lecimy z kolejnymi warstwami. Może jeszcze w dwie, z dwie wejdą. Po raz, dwa, trzy, cztery, osiem takich pól pszenicy po sześć sadzonek. <laughs> No, działamy dalej. Kochani, ja zacząłem trzecią warstwę już naszej farmy i chciałbym wam przypomnieć o serwerze Discord. Gorący Gulasz, na którym odbywają się konkursy, są czaty tekstowe, są czaty głosowe. Możecie siedzieć ze sobą, szukać kolegów do gry. Link macie w opisie. Zapraszam. Zostało wstawić ostatnie dwie ściany szkła i tu jeszcze dziurę uzupełnić. I będziemy mieli na dzisiaj koniec budowy tej farmy. Tu nam jednego segmentu brakło, ale ja mam już pistonów i obserwator-, obserwatorów, dlatego na razie nie będę tego wstawiał. Zr-, dosztukujemy sobie to kiedy indziej. Więc co? Zabieram się za wypełnianie. Muszę na chwilę wrócić. Skończyło mi się niebieskie szkło. Znaczy mam to trzydzieści sześć tylko w ekwipunku. Nie, trochę więcej. Tyle mi zostało. I to jest dużo za mało. Zaraz sobie dokraftujemy szybko. O, za dużo. No i nasza farma jest skończona. Zrobiłem tu taką ikonkę trzciny. Czy wygląda jak trzcina? Nie wiem. Mi się podoba. Wy ocencie, czy na pewno jest podobne. Może weźmiemy to do ręki. O. No.
Jak się zamknie lewe i prawe oko, to wygląda dobrze. Teraz tak. Sprawdzimy sobie wydajność. Skrzynki, jak widzicie, wszystkie mamy puste. Ja się tutaj zabuduję, żeby mnie nic nie zezarło. I jeszcze sobie to łóżko wezmę tylko, żeby mieć je w ekwipunku. Że jakbym skończył w nocy, żebym się mógł od razu zdrzemnąć. I co, kochani? Ja robię przerwę. Tu, jak widzicie, nadal pusto. Nie wiem, powiedzmy z godzinę. I zobaczymy za godzinę, ile będziemy mieli nazbieranej trzciny. Wyłączę nagrywanie, widzimy się za godzinkę, a ja sobie polecę z psem.
One hour later.
Dobra, pora sprawdzić. Tu mam czterdzieści trzy, to sobie wyrzucimy, więcej nie mamy w ekwipunku. A, coś tam wpadło, nie za wiele, trochę ponad dwa staki. Dużo pracy w to nie włożyłem, więc wystarczy. Więc pięknie, jedną rzecz mamy już na dzisiaj skończoną. Za niedługo się weźmiemy za kolejne farmy. Tu ogólnie będę chciał, żeby zrobiła się taka strefa farm, takich do awkowania. Bo pewnie w tej okolicy będę dużo siedział i awkował. Także co, na dzisiaj to już będzie wszystko. Wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Zapraszam Was do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza i na serwer Discord. Na razie.